Witamy na kanale Plotki na Gorąco 24H. Wszyscy spodziewali się po niej choreografii godnej mistrzyni, spektakularnego, perfekcyjnie wyreżyserowanego show. Zamiast tego Katarzyna Cichopek, tuż przed swoim ślubem dekady z Maciejem Kurzajewskim, ujawniła absolutnie szokującą prawdę na temat ich pierwszego tańca. Odrzuciliśmy wszelkie, absolutnie wszelkie zasady taneczne, mówi. Co tak naprawdę oznacza ta zaskakująca, niemal buntownicza deklaracja? Dlaczego para świadomie rezygnuje z perfekcyjnego, wyuczonego występu? Jaką jeszcze mroczną tajemnicę skrywa ich ekskluzywna lista gości, na której, jak donoszą media, zabrakło miejsca nawet dla serialowej babci Kasi, legendarnej Teresy Lipowskiej? Od wielu, wielu miesięcy cała Polska z ogromną, niesłabnącą ciekawością śledziła wszelkie doniesienia na temat planowanego ślubu najgorętszej i najbardziej kontrowersyjnej pary w polskim showbiznesie, Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego. Po licznych plotkach, medialnych przeciekach, domysłach i spekulacjach, wreszcie, kilka dni temu, nadeszło nieoficjalne, ale niezwykle wiarygodne potwierdzenie. Jak odkrył serwis Świat Gwiazd, powołując się na osobę z bliskiego otoczenia pary, planują oni powiedzieć sobie sakramentalne tak już za niecałe 3 tygodnie, w sobotę 25 października. To data, która dla wielu ich wiernych fanów ma ogromne, symboliczne znaczenie. 25 października będzie dniem szczególnym dla Kasi i Macieja, bo właśnie wtedy powiedzą sobie sakramentalne tak. Najbliżsi już otrzymali zaproszenia. To będzie uroczystość w gronie osób, które bardzo je wspierają, mówił dla Świata Gwiazd znajomy pary, pracujący przy jednym z popularnych programów śniadaniowych. Zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami, ceremonia ma mieć niezwykle kameralny i bardzo rodzinny charakter. Wśród zaproszonych znajdą się jedynie najbliżsi, najbardziej zaufani przyjaciele i członkowie rodzin. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski od samego początku podkreślali, że za wszelką cenę chcą uniknąć medialnego rozgłosu i cyrku, jaki często towarzyszy ślubom znanych osób. Dlatego też cała uroczystość ma odbyć się w wielkiej tajemnicy, z dala od błysku fleszy, wścibskich paparazzi i nieproszonych gości. Jednak utrzymanie takiej tajemnicy, w przypadku tak popularnej pary, jest zadaniem niemal niemożliwym. Choć sami zainteresowani konsekwentnie milczą, media i tak, niemal każdego dnia, próbują odkryć kolejne, pilnie strzeżone sekrety dotyczące tej uroczystości. Ostatnio na jaw wyszła informacja, która zszokowała wielu fanów serialu M jak miłość.
Okazało się, że wśród nazwisk, które rzekomo nie pojawiły się na zaproszeniach, znalazło się nazwisko Teresy Lipowskiej, czyli uwielbianej przez wszystkich Barbary Mostowiak, legendarnej seniorki rodu. Dla wielu było to ogromne, niewytłumaczalne zaskoczenie. W końcu Katarzyna Cichopek od ponad 20 lat gra w tej samej produkcji, a jej postać, Kinga Zduńska, jest jedną z najpopularniejszych i najbliższych sercu Barbary postaci. Decyzja ta, jeśli jest prawdziwa, budzi ogromne emocje. Ale jak twierdzą osoby z bliskiego otoczenia pary, ślub ma mieć tak bardzo prywatny, intymny charakter, że krąg uczestników musiał zostać ograniczony do absolutnego minimum. Miejsce ceremonii wciąż trzymane jest w największej tajemnicy, a organizatorzy dokładają wszelkich starań, by uroczystość przebiegła w spokoju i bez jakiegokolwiek medialnego zamieszania. Sama Cichopek, w niedawnej rozmowie z portalem Kozaczek, potwierdziła tę strategię. Myślę, że te wszystkie informacje zachowamy dla siebie. To będzie dla Was też piękna niespodzianka. Zapraszam na moje social media, tam wszystko Wam pokażemy. Podczas tej samej rozmowy z dziennikarzami, Katarzyna Cichopek, choć niezwykle powściągliwa, uchyliła jednak rąbka tajemnicy w jednej, niezwykle ważnej kwestii. Zdradziła coś, na co wszyscy czekali z zapartym tchem. Opowiedziała, jak będzie wyglądał ich pierwszy, małżeński taniec. Aby w pełni zrozumieć wagę i niezwykłość jej słów, trzeba pamiętać, kim jest Katarzyna Cichopek. To nie jest zwykła aktorka. To kobieta, której całe życie, od najmłodszych lat, związane jest z tańcem. To dyplomowana tancerka, mistrzyni, która wygrała jedną z edycji Tańca z Gwiazdami, a dziś, dzięki swojej ogromnej wiedzy i doświadczeniu, jest współprowadzącą ten format. Wszyscy więc spodziewali się, że jej pierwszy taniec będzie prawdziwym, zapierającym dech w piersiach, technicznym majstersztykiem. Skomplikowaną, perfekcyjnie wyćwiczoną choreografią, która powali na kolana wszystkich gości. A jednak, zapytana przez reporterkę Eski za kulisami jubileuszowego odcinka programu, Kasia przyznała, że ich plan jest zupełnie, ale to zupełnie inny. My bardzo lubimy razem tańczyć, nie schodzimy z parkietu, więc to nie będzie nasz pierwszy taniec, tylko któryś już. Przede wszystkim odrzuciliśmy wszelkie zasady taneczne. Cieszymy się sobą, cieszymy się muzyką i tańcem, powiedziała z uśmiechem. Te słowa to prawdziwa bomba i niezwykle ważna, symboliczna deklaracja. Deklaracja niepodległości od oczekiwań, od presji, od świata showbiznesu. Dla Katarzyny Cichopek, mistrzyni tańca, ten jeden, najważniejszy taniec w jej życiu, nie ma być kolejnym występem, kolejnym show do oceny. Ma być czymś autentycznym, prawdziwym, intymnym. Ma być symbolem ich bliskości i prawdziwych, nieudawanych emocji, a nie technicznym popisem dla kamer i gości.
Decyzja o odrzuceniu wszelkich zasad tanecznych przez profesjonalistkę tej klasy jest niezwykle odważna i pokazuje, co jest dla niej w tym dniu najważniejsze. Nie perfekcja, a szczęście. Nie choreografia, a spontaniczność. Nie występ, a wspólne przeżywanie chwili. Fani, poruszeni jej słowami, już dziś nie mogą się doczekać, by, miejmy nadzieję, na jej mediach społecznościowych zobaczyć choć fragment tego niezwykłego, magicznego i, co najważniejsze, prawdziwego momentu. A wy co myślicie o takiej decyzji pary? Czy to dobry pomysł, by w tak ważnym dniu postawić na spontaniczność, a nie na perfekcję? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli podoba Wam się taka dogłębna analiza, nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem, by być na bieżąco. Udostępnijcie ten film, by inni też mogli dołączyć do tej gorącej dyskusji. Dzięki i do zobaczenia.